O nie. Dajcie spokój. Ostatni, ostatni raz taka impreza w środku tygodnia, rozumiesz? Ostatni raz. Ostatni jeden raz. Zaraz się zlecą ci mali uśmiechnięci terroryści, no. Ja tego nie...
Dzień dobry. Dzień dobry, cóż za piękny dzień, nieprawdaż?
Prawdaż?
I aż przykro patrzeć, że tak piękny dzień Marek od Tomka spisywał pracę domową na przerwie. Kuba!
Ty siadaj, nie denerwuj mnie to.
A co pan, co dopiero z delegacji wrócił?
Co? Nie. Dlaczego?
Bo pan pachnie tak jak mój tata, kiedy wraca z delegacji.
Raz.
Oj, Widocznie używam tych samych perfum. Siadaj, Kuba, nie denerwuj mnie, dobra? Ostatni raz taka impreza w środku tygodnia, cześć? Ostatni raz. No ja rozumiem. Pepkowe, kawalerskie, no a nie tłusty czwartek, no!
Dzień dobry!
Proszę, proszę o spokój.
Dzień dobry, przepraszam za spóźnienie.
Dlaczego się spóźniłaś?
Bo do kozłowni przywieźli świeży koks!
Wcale, że to nie Kuba.
Nie dokuczaj jej!
No bo jechałem autobusem, no i podciągałem się w takim drążku i tak mi to wciągnęło, że na pętlę pojechałem.
Cudownie, Marysiu, siadaj.
Właśnie nie siadaj! Właśnie nie siadaj! Dlaczego pan się nie spyta, dlaczego rodziców Marysi nie było na wywiadówce?
No właśnie miałem pytać.
Poczekaj, włączę dyktafon.
No właśnie.
No bo moi rodzice byli na zawodach podnoszenia ciężarów.
No, i który tam tata miejsce zajął, co?
No niestety drugie.
Co, znowu wygrał ten Rosjanin, Siergiej.
Nie, mama. No ale to było tak, że z początku faktycznie tata wygrał, ale mama tak się ucieszyła, że tatę razem z ciężarem podniosła.
Cudownie, Marysiu, usiądź.
Ale pan jej nie wpisał spóźnienia.
Wpisałem.
Właśnie chciałem, ale pan nie podniósł długopisu i otworzył dziennika i nawet pan nic nie zrobił.
Dobra, wpisuję. S.
Kuba, weź się nie odzywaj, bo cię rzucę.
Ale jak ty mnie rzucisz? Przecież ja nawet z tobą nie chodzę.
W tablicę cię rzucę.
Taka odważna jesteś? Taka jesteś odważna? To popatrz, co w takiej sytuacji robi prawdziwy mężczyzna. Proszę pana! A Marysia mi dokucza.
Ja z wami nie dyskutuję, bo mnie suszy. A z pustego to i Salomon nie naleje. Dobra, myśl, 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 stary, myśl, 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 myśl. Musisz wykombinować wodę, myśl.
Yy, dobra klaso jest takie hasło. Yy, wy sobie pomyślcie, co tam po lekcjach wczoraj robiliście, ja w ten czas podleję kwiaty w klasie.
Ale nie trzeba polewać kwiatków, bo już wszystkie sumiennie podlałem.
A uzupełniłeś konewkę wodą?
Właśnie nie, bo mój tata mówi, że kwiaty polewa się tylko świeżą wodą.
Ja cię kurwa nienawidzę!
Masz bardzo mądrego ojca. Tylko pozazdrościć.
No, też panu zazdrości.
Dlaczego?
Bo on się zastanawia, jak to jest, że stadionu dziesięciolecie już nie ma, a pan gdzieś te ubrania nadal kupuje.
Kuba, ty weź mnie nie denerwuj, lepiej skocz zmoczyć gołąb.
Dobrze, tylko niech pan dużo nie mówi, żeby nie miał zaległości.
Bez obaw.
Kuba, Kuba!
Tylko nie wyrzymaj. O, Marysiu. Dobry jaki.
Co ty robisz tak w zasadzie?
Śpiewam sobie.
No, to skoro tak się wyrywasz, to powiedz, co tam wczoraj po lekcjach robiłaś, no.
Klatę i bica. Biorę już pięćdziesiątkę na klatę.
Wiem, o czym mówisz. Ja też wczoraj wziąłem 50 na klatę, nie? Tylko zrobiłem parę powtórzeń za dużo.
A ja wczoraj pisałem z tatą donos.
Jaki znowu donos?
Na sąsiada, że ściąga nielegalnie filmy z internetu.
No skąd wy to wiecie?
No bo nam te filmy pożyczał.
Kuba, siadaj, nie denerwuj mnie, no. <laughs> Chodź do tatusia, jeszcze po kropelce. No ty, mokra, mokra. A, dobra. Cholera, mętna jakaś. Dobra, albo w te, albo w tamte. O, wapno. Tego mi było trzeba.
Boże, skąd ja na to pieniądze wziąłem?
Proszę pana, proszę pana, bo ja chciałem wypłacić 10 zł z mojej książeczki SKO.
A widzisz.
Bo moja mama zapomniała dać na piąte śniadanie i odżywki.
Drzewki? Co to włosów takie?
To we włosach też są mięśnie? Kurna, ale zaległości.
E,
No więc klaso, y, y, z waszymi pieniążkami to jest taka sprawa, że y, ja wczoraj zrobiłem taki, wykonałem taki, taki przelew, taki przelew na wysoki procent, nie? Taka lokata, może się zwróci. Chociaż lepiej, żeby nie. Ale wróćmy do zajęć, może ktoś ma jakieś y, zaległości tutaj.
Ja jeszcze wiersza nie mówiłem.
A, faktycznie? Dobrze, proszę, co to będzie?
Inwokacja.
Dawaj.
No to jadę. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, kurna, ten tylko się dowie, kto cię zna.
Hmm. Ale ja wczoraj poznałem cudowną dziewczynę. Basia, Basia. Hmm. Tylko jak ja ją sobie zapisałem w telefonie, no? Basia Lublin? Nie, to to zajęte, nie. Basia Włochy? Y, To ta z włosami, wiem. Basia fajna, ale dzwoń po pijaku. Też nie. O, Basia Arbuzy, bingo! Aj, Baśka miała fajny biust.
Co pod strzechą zmieścić się nie może.
No, bez przesady, Marysiu, no widywałem większe. Kontynuuj.
I te kłosy malowane.
Baśka, Basia, taki materiał na żonę. I do tańca, i do pogadańca. Tylko, czy ona aby nie jest rozwiązana?
A jej brama wciąż otwarta i przechodniom wciąż rozgłasza, że gościna i wszystkich w gościnę zaprasza.
Marysiu! O, dzięki Marysiu, siadaj, piątka, piątka. Mam się wpieprz na całe życie, no.
Jaka piątka, jaka piątka, pan to słyszał? To był słaby dwa plus.
Kuba, chcesz się ze mną zamienić na miejsca?
Co? Chętnie.
Tak? Dobra, się mówmy tak. Ja biorę twoje kieszonkowe, a ty moją wypłatę.
O nie, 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 mnie nie kręci wolontariat.
Na wiek.